Na spacer. Na plac zabaw na rolkach. Bawię się z bratem.
Na lody, bo jest ciepło.
Bawić się lalkami.
Bawić się z chomikiem. To jest mały. I dostałem go um, parę dni.
Pływać.
Dwie godziny.
Nie dużo.
Chyba trochę,
Z trzy godziny. Dlatego, że mają jakieś ważne prace. No na przykład robienie wypisów, które mają z, z pracy.
bo mają pracę.
Bo mają zajęcia, praca, pływanie, tenis.
Z tatą lubię się bawić w berka, a z mamą em, lubię e, budować puzzle.
W chowanego. W gotowanie. W telewizję. Że tak się... Bo ja mam takie klocki i ja zbudowałam telewizor. Po prostu ja mam takie... No mam tak, taką zabaweczkę, która wygląda jak pilocik i ja sobie tak przyciskam i, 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 i wtedy moja siostra tak nagle wyskakuje i mówi buj i wtedy mi się to nie podoba.
Klockami.
Dobre, bo tam są zgadywanki takie, że się takie jak ma się jakiś punkt, no to się kładzie kartę.
W autko. No, w autko najbardziej. Wtedy ustawiamy jakby przeszkody i autkiem na pilota je, au, tym autem na pilota pokonujemy te przeszkody.
Bo jest fajnie.
Bo, je, bo, bo ja jestem bardzo szybki. Bo wtedy można sobie urządzić jakieś kino na przykład.
Dlatego, że po prostu lubię.
Bo to są fajni.
Tego to akurat nie wiem.
Nie lubię się bawić w chowanego, bo, bo zawsze tata tak szybko biega i mi tak zawsze
Jak mój tata mówi coś głupiego, bo to wtedy mnie wkurza wchowanego. Bo wtedy ja, bo ja słabo szukam i ja się słabo chowam w tego chowanego.
Nie lubię grutami się bawić.
Tego, że wciąż czegoś innego trzeba. Że jakby na przykład, że muszę sobie zaparzyć herbatę. No, takich rzeczy, no. Że inne zadania jakby wtedy są.
nie
Są takie chwile, kiedy chcę być sam i z moją siostrą Zosią. Mogę, bo wtedy mogę być smutny. No na przykład, że moja siostra mi zabrała zabawkę.
Tak. Lubię się czasami bawić sam. Dlatego, że tak czasami tak lubię.
Też, bo, bo mogę porobić co chcę.
Dlatego jak na przykład rodzice będą mieli czasami inne zdanie ode mnie. Na przykład jeśli ja chcę w innym miejscu, to oni są na przykład chcą w salonie, a nie w moim pokoju.
lubię. Bo czasami jedziemy do Krakowa, idziemy na lody, na plac zabaw.
Tak. Dlatego, że są fajne i można się bawić tam i że tam jest dużo fajnych rzeczy.
Tak. Dlatego, że nie chodzi się nigdzie i można spokojnie poświęcić w domu własny czas.
Lubię wakacje, bo można odpocząć i się bawić. Jak jestem na plaży, no to ja sobie kopię albo łowię ryby.
Tak. Bo nie trzeba wstawać do przedszkola. Mogę pływać częściej, mogę się bawić, czę- mogę, wtedy rodzice nie odbierają właśnie tych telefonów.
Lubię. Fajnie się bawić.
Tak. Dlatego, że ja mam tam fajnych kolegów. Lubię z kolegami bawić się w, w berka.
Dlatego, że mam tam fajne koleżanki i kolegów. No bo lubię się po prostu bawić z zabawkami, takimi zwierzętami.
Tak, bo mam kumpli.
I jest fajnie, bo się bawimy i, i też, że gramy w piłkę na boisku.
Tak, bo jest dużo zajęć. No, dużo <laughs> zajęć i zabawy. Mm, dużo sportów.
Berek, puzzle.
Tata najbardziej lubi zabawki Lego Avengers.
Na przykład nic nie lubię.
Moja mama lubi takie zabawy z chomikiem.
A no, autka najbardziej, no. No bo <laughs> innych zabawek to nie mam bardziej.
Czasami.
Nie.
Tak, bo jak chcę się czymś bawić jutro, to mama mi każe zawsze sprzątać.
Tak.
Nie lubię, ale robię.
Tak, pierogi.
Tak. Frytki. I nawet, i nawet takie nie z takiego woreczka, tylko że takie, takie z ziemniaków.
Nie, bo jeszcze nie umiem.
Tak, mamie, bo mama tylko gotuje. Muffinki, ciasto.
No czasami babeczki wczoraj ugotowaliśmy i przedwczoraj ciasto. Wtedy też mogę z nimi spędzić czas.
Najbardziej lubię wychodzić na spacer. Lubię iść na lody.
Wychodzić na spacer z moim pieskiem. Bawię się z moją siostrą. Bawimy się w moimi klockami Lego. Z siostrą jest fajniej, bo wtedy można wymyślić jakieś fajniejsze zabawy.
Bawić się lalkami. Bawić się albo z moim bratem, ale rzadko się to zdarza.
Bawić się. Bawię się małymi klockami.
Spać. Bawię się, no i jem. Gdy na przykład moja siostra jest wolna, wtedy czasami mój brat przyjeżdża.
Lubię. Przykład węże i drabiny. Tam się tak wchodzi po drabinach. Fajnie.
Nie. Wtedy się nie fajnie gra, ja wolę karty, bo się fajnie gra.
Tak, lubię planszówki.
Bo mój brat, ten naj, najmłodszy, ma bardzo fajne planszówki. Chińczyk.
Tak, grzybobranie, szachy i pionki, i pionki takie małe, płaskie. Bo jak się dojedzie do linii takim małym, no to można być hetmanem, no i można na różne strony się ruszyć.
Tak, Maja na górze, Uno, Makao, gorący ziemniak i Monopoly. Bardzo dużo jest w tym pytań. Są dość długie i wtedy też mogę z nimi spędzić czas.
Lubię. Gram w Minecrafta. No, czasami tylko, bo Hela ma lekcję pianina, no i nie możemy tak czasami.
Tak. W środę i w niedzielę. W takie Tom Hero i jeszcze w Tom Glot. Bo tam można sobie tak zbudować coś i tam, i tam jak się wszystko zbuduje, to się dostaje, to, to się wtedy idzie do nowego świata. Ale a w Tom Hero się tak walczy z kimś.
Z bratem najczęściej to w sobotę albo niedzielę. W Minecrafta albo w Lego i nie ma mocno, ale rzadko się to zdarza. Ale mój brat rzadko to robi, żeby mnie zapraszał.
No, czasami rano i wieczorem po pół godziny. W takie autka
Lubię. Psi Patrol.
Oglądam często, tak zawsze po prostu. Tak jakieś dziesięć minut. Lubię bajki Ninjago.
Średnio.
Ale ja kiedy jestem na wsi, mogę oglądać bajki z rana, bo wtedy nie idę do przedszkola. Oktonauci i, i takiej Leksio czy coś. Mama jak chce, to może dołączyć, bo ona często do mnie dołącza.
na zmianę. Na zmianę gra bajka, gra bajka. No. O koniach? No, tata ze mną ogląda te konie.
Chodzę. Prawie nigdy, ale byliśmy parę lat, parę razy.
Chodzę do kina. Wtedy, kiedy pada deszcz.
Raczej najczęściej z mamą lub z moim bratem.
Nie. Nie chodzę do kina. Tylko często. Jeden raz tylko posłem. No, bo ja by chciałem chodzić do kina. Tylko że, że, że ja kaszlę, ale, ale, ale też fajnie. Bawię się w domu. Wszystko jest fajne na mnie.